Popełniasz ten błąd jak większość ludzi. Zanim kupisz paprykę, spójrz na jej spód. Jedne papryki mają 3, a inne 4 wypustki. To nie przypadek. Nie chodzi tu o płeć papryki. To mit internetowy. Już ci tłumaczę, co to tak naprawdę oznacza. Różnice te wynikają z naturalnych wariantów rozwoju warzywa. Papryki z trzema wypustkami są zazwyczaj twardsze i mniej słodkie. Świetnie nadają się do gotowania, smażenia czy pieczenia. Mają bardziej zwartą strukturę, która dobrze znosi obróbkę termiczną i nie rozpada się na patelni. Natomiast te z czterema wypustkami są słodsze, delikatniejsze i idealne do jedzenia na surowo, do sałatki lub na kanapkę, nadając świeży i soczysty smak. Następnym razem, gdy będziesz wybierać paprykę w sklepie, zajrzyj na jej spód. Dzięki tej małej wskazówce szybciej wybierzesz odpowiednią paprykę. Unikniesz nietrafionego wyboru.